Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, ostatni dzień naszej nowenny do Matki Bożej rozwiązującej węzły, dzień dziewiąty. Nie marnujmy czasu, zapraszam, pomódlmy się w tej nowennie, tym razem po raz ostatni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam, kochani, oczywiście do rachunku sumienia. Poświęćcie teraz chwilę, żeby się sobie z tego dzisiejszego dnia przez chwilę przyjrzeć.
Najświętsza Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, zanurzam w Waszym miłosierdziu wszystkie moje grzechy, całe moje zło, wszystkie moje słabości. Chcę je oddać raz na zawsze i nigdy więcej do nich nie wracać. Weźcie je ode mnie i okażcie mi wielkie miłosierdzie. Uwielbiam i wysławiam Cię, Trójco Najświętsza, bo Ty żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwa na dziewiąty dzień. Matko Najświętsza, orędowniczko moja, Ty, która rozwiązujesz węzły, przychodzę dzisiaj, aby podziękować Ci za dobrą wolę w rozwiązywaniu mojego życiowego węzła. Ty znasz ból, który on spowodował. Dziękuję, o Matko moja, za osuszenie w Twoim miłosierdziu moich łez. Dziękuję, że wzięłaś mnie w swoje ramiona i pozwoliłaś mi przyjąć łaskę Boga. Maryjo rozwiązująca węzły, Matko moja ukochana, dziękuję Ci za rozwiązanie węzłów mojego życia.
Okryj mnie płaszczem Twojej miłości. Weź mnie pod Twoją obronę, uproś światło i napełnij Twoim pokojem. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami.
Modlitwa do Maryi rozwiązującej węzły. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka wołającego o pomoc, której ręce nieustannie pracują dla dobra Twoich umiłowanych dzieci, a serce przepełnia Boża miłość i nieskończone miłosierdzie. Zwróć ku mnie swoje spojrzenie pełne współczucia. Ty wiesz, jak bardzo brak mi nadziei i jak cierpię, i wiesz, jak te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie zawiłości serc Jego dzieci, w Twoje ręce składam wstęgę mojego życia. Nikt nawet zły nie może pozbawić Cię możliwości udzielenia mi miłosiernej pomocy. Nie ma takich węzłów, których Ty nie mogłabyś rozwiązać. Matko Wszechmocna, proszę, weź dzisiaj tę zawiłość dla chwały Boga, dzięki Twojej łasce oraz mocy wstawiennictwa u Twojego Syna Jezusa, mojego Wyzwoliciela, rozwiąż ją i rozwiąż na zawsze. Jesteś pocieszeniem danym mi przez Boga, umocnieniem moich wątłych sił, ubogaceniem w mojej nędzy, oswobodzeniem od wszystkiego, co przeszkadza mi być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, chroń mnie, prowadź i strzeż. Ty jesteś moją najpewniejszą ostoją. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Moi drodzy, tak to właśnie dotarliśmy do końca naszej nowenny. Właśnie minął dziewiąty dzień. Kochani, jak zawsze zachęcam was do wiary. Wiem, że prawdopodobnie część z was już widzi jakieś rozwiązane węzły, już widzi jakieś rozwiązania przed sobą. Ale też, kochani, pewnie jest tak, że część z nas tego nie widzi. Miejcie wiarę. Pan Bóg wam podsuwać będzie te rozwiązania. Może coś jeszcze musi się wydarzyć, może coś jeszcze musi w tej rzeczywistości zagrać, ale Pan Bóg, kochani, zawsze wysłuchuje modlitwy, którą do Niego zanosimy, więc bądźcie cierpliwi, bądźcie wierzący, wierzący w to, że On wysłuchuje naszych modlitw, kochani, a tak jest. Bardzo wam dziękuję za te, kochani, dziewięć dni. Od jutra wracamy do naszego normalnego, zasypiakowego spotykania się. Pewnie za jakiś czas oczywiście znowu jakąś taką bardziej szczególną formę modlitwy sobie razem odprawimy. A za tą nowennę, za te dziewięć dni bardzo wam, kochani, dziękuję. Przyjmijcie proszę na koniec błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Śpijcie dobrze, śpijcie pięknie, niech wam Pan Bóg błogosławi na te węzły, które trzeba rozwiązać. I do zobaczenia, do usłyszenia już jutro. Wszystkiego dobrego, wszystkiego pięknego. Z Bogiem, miejcie się pięknie. Pa.